Cześć kochani, witam Was w ostatnim odcinku Gramatyki pod choinką. Trochę mi nawet smutno, że to już ostatni odcinek. Serio, będzie mi brakowało tej rutyny nagrywania. Ale co chcę Wam przekazać? Przede wszystkim chcę Wam powiedzieć, dlaczego zdecydowałam się nagrywać tak naprawdę daily. To nie było daily, bo nagrywałam je hurtem <laughs> w niektóre dni po prostu. Nie miałam na tyle czasu, żeby robić to daily. Natomiast no niemniej jednak nagrałam 24 odcinki, które wyszły codziennie, co jak możecie zgadywać, mając firmę i zatrudniając całkiem sporą grupę ludzi i ucząc ponad setkę ludzi, nie było to łatwe. Ja lubię niełatwe rzeczy. Chcę Wam powiedzieć, że zrobiłam to trochę, żeby otworzyć Wam oczy, jednocześnie, niespecjalnie, utrzeć trochę nosa. I już Wam mówię komu i dlaczego. Przede wszystkim dlatego, że teraz jest, może nie teraz jest wysyp. W Polsce nie jest regulowane to, kto jest lektorem, kto może nauczać, jak nauczać i tak dalej. Jakiś czas temu w internecie zrobiła się, wiecie, moda na produkty cyfrowe, na e-booki, na wszystkie tego typu rzeczy. Ja Wam powiem, że nawet przez chwilę uległam tej, może nie chcę powiedzieć presji, modzie na tworzenie i wiecie, zarabianie na tym siana, co jest oczywiście zrozumiałe, no bo jakby każdy orze jak może, no. Powiem Wam, że zrobiłam e-booka, który dzisiaj jest dla Was prezentem, ale nie był. Nie był, bo pod, może nie chcę powiedzieć, że presją, ale tym, że gdzie nie wchodzę, wszyscy robią produkty, te produkty się sprzedają, a ja później, wiecie, wchodzę w te produkty i najczęściej mam takie: mech, dlaczego ja miała za to zapłacić? I to nie są małe kwoty. Te wszystkie e-booki i tak dalej startują od, nie wiem, 79 zł. To nie jest mało. Nie oszukujmy się. W sensie wiadomo, że dla każdego mało to inna kwota i dużo to inna kwota. Ale dla mnie, jak patrzę na to, co tam jest, a ja jestem w stanie dużo zapłacić za różne rzeczy, uwierzcie mi, że jestem, to jakby mam takie, że kurde, no nie jest to tego warte. Na przykład powycinanie, dobra, nie będę teraz hejtować, nie jakby, albo nie wiem, wypowiadać się publicznie, nieważne, po prostu, nie jest to tego warte. Nie, w niektórych przypadkach, żeby też, ja chcę jak najbardziej ostrożnie tutaj się wypowiedzieć, chcę, żebyście mnie zrozumieli, ale jednocześnie nie chcę, żeby wyszło na to, że nie wiem, ja o kimś mówię coś złego, czy coś neguję, absolutnie nie. Natomiast nie wszystkie z tych materiałów, które pojawiają się w internecie, są tego warte. Po to zrobiłam tą serię za darmo i po to zrobiłam dla Was tyle e-booków za darmo, co bo jakby zajęło mi chorą ilość godzin i uwierzcie mi, że w grudniu mało co spałam, bo nie miałam też czasu na to, ale to nic. Chcę pokazać Wam i jak i innym ludziom, innym lektorom, żeby przestali w ogóle ludzie w Polsce robić z innych ludzi idiotów.
Po prostu. Te e-booki, które zrobiłam dla Was, czy odcinki, które nagrałam, to jest wiedza, more or less, bo dużo też polegałam na swoim doświadczeniu, które mam ogromne, to jest wiedza dostępna w internecie. Wiecie, to jak tworzyć Present Simple, czy to jak odróżnić Past Simple od Present Continuous, czy inne struktury gramatyczne, a cała seria to gramatyka pod choinką, są dostępne w internecie. Ja, jak zaczął się ten boom taki e-bookowy, co było ponad rok temu, półtora, doszłam do wniosku, że ja też natrzaskam e-booki. I też natrzaskam kursy, no bo co? Jakby hajs się sam zarabia, nie? I wiecie co? I cieszę się, że dorosłam przez ten okres, bo zrobienie tych e-booków zajęło mi te 1,5 roku. A jakby część z nich to jeszcze nie jest gotowa. Chciałam, żeby to wszystko było idealne, chciałam, żeby to było perfekcyjne. I jak robiłam te e-booki, to wiecie co? Miałam z części z nich takie poczucie, że to nie jest okej, że nie powinniśmy tak robić, że ja próbuję sprzedać coś, co jest dostępne w internecie. Znaczy nie próbuję, bo nie puściłam tego w sprzedaż, więc nie próbowałam, ale taki był zamysł. I wiecie, ja jak widzę właśnie kursy z czasów po 700 zł, to sobie myślę, no żyła złota. Nic, Paulina, tylko siedź i rób kurs. Ale powiem wam, że jakoś się to ze mną nie godzi. I być może ktoś teraz powie, że biznesowo to jestem głupia, młoda, niedoświadczona i mogłam zrobić tyle siana. No pewnie mogłam. Ale czy ja bym z tym spała spokojnie? Chyba nie. Ja się kieruję w życiu tym, żeby być spoko człowiekiem. Wiecie, o co chodzi? Spoko. Że jak umrę, to ktoś o mnie powie, że ja byłam w porządku. Że ja byłam spoko. Sprzedawanie rzeczy za gruby hajs, które są w necie, tyle że ułożycie je w grafikę albo zapłacicie graficzce parę stów, nie jest spoko. Nie jest. Tak samo, nie wiem, coś, co po prostu nie jest stworzone przez danego człowieka, wymyślone w jakiś sposób, tylko jest przekopiowana wiedza, która jest uniwersalna, nie jest spoko. Ja dlatego doszłam do wniosku, że tego e-booka, którego dzisiaj Wam daję w prezencie po całej tej serii, nie sprzedam go, bo to nie byłoby spoko. Należałabym właśnie do tej ogromnej grupy twórców, którzy, że tak powiem brzydko, sprzedają gówno w papierku. Bo to taka jest prawda. I zamiast kupować kursy za 700 zł z czasów, to można sobie książkę za stówę kupić. W środku będzie to samo. Tylko nie pani będzie wam czytała zdania, a będą napisane. Po prostu. Żeby ktoś wam wytłumaczył od A do Z, I żebyście wy na pewno zrozumieli, to trzeba by było pójść na zajęcia z angielskiego, żeby ta osoba dobrze sprawdziła, czy ty rozumiesz. A to, że wy obejrzycie filmik, jak ktoś coś tłumaczy i zaznaczycie, czy wpiszecie po raz enty tą samą odpowiedź, to nie jest to. Dlatego też ten e-book, który dzisiaj do Was idzie, ja też zapłaciłam za to, żeby on miał fajną grafikę, żeby był kompletny. Też spędziłam ogrom czasu nad tym, żeby te zadania tam były trochę inne niż takie zwykłe, ale tak. I też od razu powiem, że ja mam produkty, które pójdą w sprzedaż, kursy, które pójdą w sprzedaż. Są to produkty, czy są to kursy, będą z wiedzy, która nie jest dostępna w internecie. Albo nawet jeżeli jest, to jest bardzo trudno ją znaleźć i bardzo ciężko będzie ją zweryfikować bez wiedzy specjalisty, czy ona jest prawdziwa, czy nie jest. Po prostu. Powiem Wam, że było to wyzwanie, żeby nagrać te 24 odcinki. Powiem Wam też, dlaczego gramatyka. Dlatego gramatyka, że zapisuję średnio tygodniowo, nie będę mówiła ile ludzi, <laughs> trochę, do mojej akademii, więc bardzo dużo testów regularnie widzę poziomujących, bo u nas są 4 testy poziomujące. I powiem Wam, że bardzo często, praktycznie zawsze gramatyka wychodzi gorzej niż słownictwo. Zadaję ludziom pytanie, które zadam Wam też teraz, że z czym macie największy problem? I bardzo często ludzie odpowiadają, że ze słownictwem, bo nie mogą, coś chcą powiedzieć i nie mogą się wyrazić. I ja później z nimi rozmawiam. Mówię, że okej, nie możesz się wyrazić, ale to nie przez słownictwo. Ty się nie możesz wyrazić, bo ty nie wiesz, jak to powiedzieć gramatycznie. Ty nie wiesz, jakiego użyć czasu. Ty nie wiesz, jak odmienić czasownik, czy tu powinien być gerund, czy to plus infinitive. Ty nie wiesz, dlaczego to jest źle, albo nie rozumiesz struktury, po prostu jej nie rozumiesz, nie wiesz, o co w niej chodzi. Dlatego nie możesz się wykazać, wyrazić, powiedzieć, o co ci chodzi. Bo znajomość nie wiadomo jakiej ilości słówek nie da wam możliwości wyrażenia siebie, jeżeli wy nie znacie gramatyki. Nie da. I słówek też jest dużo. Dlatego też nie nagrałam, nie wiem, słówek <laughs> czy słownika pod choinką, bo każdy z nas ma inny słownik. Każdy z nas potrzebuje innych fraz, każdy z nas używa języka do innych rzeczy. Nawet jeżeli używamy jej tak ogólnie mówiąc do komunikacji, to komunikujemy się z różnymi potrzebami, różne potrzeby komunikacji mamy, z różnymi ludźmi się komunikujemy, w różnych sytuacjach, w różnych otoczeniach też te sytuacje są. Ze słownictwem jak najbardziej będę chciała też coś ponagrywać, ale muszę przemyśleć co żeby to miało sens. Natomiast to jest, myślę, taka lekcja dla Was, że wszystko, co ubrałam, że tak powiem, w tej serii, było też ciężkie. Nie powiem Wam, że nie, że to było lekkie. Nie było, nie było. I na pewno w przyszłym roku, jak jeszcze będę tu i Wy też tu będziecie, to na pewno <laughs> inaczej zrobię tą serię niż tak, jak było teraz, bo to był pomysł, na który wpadłam i stwierdziłam, dobra, robimy, ale było super. Było super, mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję też, że otworzycie oczy. I tak, ja też nie chcę, żebyście mnie teraz rozumieli, że o, gdybym ja zaczęła te e-booki sprzedawać, to bym tak teraz nie mówiła, bo bym nie zaczęła ich sprzedawać. Więc zanim też mnie ktoś zhejtuje, że ja przegapiłam jakąś żyłę złota i dlatego teraz się tak zachowuję, to nie. Nie, nie przegapiłam, bo skupiłam się też na innych rzeczach, które długofalowo myślę, że to była lepsza decyzja, ale nie, więc po prostu ja wiem też, że dużo osób z branży zdenerwowało się, <laughs> że tutaj oni sprzedają e-booki o wszystkim za 50, 70, za 50 to ja nie widziałam, te 80 zł to jest taki minimum, za 80, 150, a ja przyszłam, założyłam kanał i w miesiąc wypuściłam e-booków 23 z ćwiczeniami, teorią, wszystkim. Niektóre te e-booki mają po 20-30 stron. No i tak. I możecie mieć je za darmo. Nie musicie ich kupować. Takie są moje przemyślenia. Możecie dać znać, co o tym sądzicie, bo być może macie inną opinię na ten temat i uważacie, że to jest okej. Nie wiem, jakby dzielę się z wami moją opinią, bo dla mnie nie jest okej. I tyle. I uważam, że jednak jak za coś płacimy, to powinno być czymś, nawet ten produkt, to powinno być coś wyjątkowego. No nawet jeżeli jest to dostępne w internecie, to żeby jednak to nie było dostępne pod hasłem Present Simple ćwiczenia albo Present Simple struktura czy wyjaśnienie. Takie mam przemyślenia. Jeszcze jedną odbiję argument, który przychodzi mi do głowy, co też jest jakby prawdziwym argumentem, ale nie w tej sytuacji, ze względu na to, że jakby język jest językiem i języka na nowo nie damy rady wymyśleć, więc to jest prawda, bo też gdzieś widziałam jakąś taką spinę, to akurat nie u żadnego jakby z polskich twórców czy lektorów, ale na jakimś zagranicznym kanale, że ktoś coś skopiował i tam właśnie taki komentarz był, że no tak, ale no jakby <laughs> język jest językiem, no nie trzeba go kopiować, no jakby nie wymyślimy koła na nowo. I to prawda, koła na nowo nie wymyślimy, ale wiecie, możemy to zrobić w sposób po prostu nie po najniższej linii oporu i nie na korzystaniu z ludzkiej głupoty. Nie wiem, no dla mnie to takie nie do końca ze mną po prostu zgodne.
Tak myślę. Więc macie e-booka, który miał być płatny. Nie powiem Wam, ile miał kosztować, bo to nie ma znaczenia. Macie też piękną okładkę, za którą też zapłaciłam, no bo miał iść pod sprzedaż, więc okładka też musi być git i pasować <laughs> wizualnie do strony sklepu i całej reszty. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała. Mam nadzieję, że też się nauczyliście nie jednej rzeczy, albo przynajmniej byłam w stanie Wam pokazać, co musicie się nauczyć, no bo wiadomo, że ja też w te 10-15 minut to nie nagram wyjaśnienia wszystkiego od A do Z razem z niuansami, no bo te odcinki trwałyby dłużej. No, ja nie jestem youtuberem na pełny etat, żebym siedziała i codziennie po 2 godziny do Was mówiła i wszystkie tajniki, przykłady i exceptions Wam podawała, bo nie ma takiej możliwości. Do tego zresztą bardziej bym powiedziała, że no w książkach jest to wszystko wytłumaczone tak książkowo. Ja raczej skupiałam się na praktycznym i naturalnym języku niż takim książkowym. Więc mam nadzieję, że było dla Was fajnie, no i tak jak mówię, że coś z tego wyciągniecie. Mam nadzieję, że też odebraliście wszystkie e-booki do tej pory, bo to też było ciężkie dla mnie do zrobienia, ale fajne. Miałam z tego radość, że to robię. Z nagrywania też, bo naprawdę bardzo mi się to podobało. Też cieszę się, że mam taki experience teraz po tym grudniu i tutaj w rozmowie do Was. Mam nadzieję, że Wy też widzicie mój progress na przestrzeni wszystkich tych odcinków, albo w ogóle pierwszego odcinka na kanale, a tego, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Na pewno nie będzie u mnie teraz przez jakiś czas gramatyki, bo uwierzcie mi, że <laughs> trochę mi się przejadła, ale jeżeli też są jakieś struktury, których nie było w gramatyce pod choinką, a zależy Wam na tym, żeby je zobaczyć właśnie w takim normalnym, codziennym przekazie, to koniecznie napiszcie komentarz i postaram się, jak już wrócę do normalnego nagrywania, postaram się też coś na ten temat nagrać, nie ma problemu. Mam nadzieję, że Wam się też podobało, że mnie polubiliście, bo ja naprawdę tutaj, ta społeczność YouTube'owa jest zupełnie inna niż, mam przynajmniej takie wrażenie, niż ta z Instagrama. Ta z Instagrama też jest fajna, jakby po prostu inna, nie? Nie mówię, że lepsza czy gorsza, inna. Zdecydowanie tak, więc fajnie, nowe doświadczenie. I tak, mam nadzieję, że widzimy się regularnie i mam nadzieję, że w przyszłym roku też zrobimy sobie coś pod choinką w takiej formie jak w tym. I też powiem Wam jeszcze jedną rzecz na koniec ostatnią, że nikt tego nie zrobił. Nikt tego nie zrobił. Ja jestem z siebie tak dumna, że ja coś takiego wykminiłam, naprawdę, bo wszyscy robili kalendarze i kalendarze adwentowe, to się z tego wzięło, powiem wam. Wszyscy robili kalendarze adwentowe i ja tak myślę, lol, też chcę zrobić kalendarz adwentowy, nie? Tak kminie, no nie wiem, co miała włożyć do tego kalendarza, ale mówię, no dobra, no fajne w sumie, rzeczywiście. Później weszły vlogmasy, myślałam o vlogmasach, ale no jakby ja nie mam czasu na, nie wiem, przygotowywanie się do świąt, nie przygotowuję się do świąt, jakby nie robię też świąt, idę, jem urodziny, I tyle. Więc stwierdziłam, że nie do końca i z moim ogarnięciem też jakbym przygotowała wszystkie te światełka, znaczy przygotowałam część w zeszłym roku, no to wiszą do dzisiaj, jakby nie wróciły do kartonu, więc no vlogmasy to tak do końca nie i właśnie wpadłam na to, że to byłby mega projekt, żeby tak codziennie nagrywać odcinek i codziennie robić do tego e-booka, no mega, mega, jakby ktoś tak zrobił dla mnie z hiszpańskiego albo nie wiem, jakiegoś tam innego języka, no to mówię sobie, girl, no przecież to jest jak wygrać los na loterii. Więc stwierdziłam, że ja tak zrobię, a co? Bardzo się cieszę. Fajnie było. Jak oglądacie też ten odcinek, to wiedzcie, że niedługo pojawi się inny format. Nie będę wam mówiła co. No i mam też dużo pomysłów na to, co nagrywać od stycznia, więc dalej lecimy z tematem. Ja Wam bardzo dziękuję za wsparcie przez te 24 dni, bo otrzymałam od Was naprawdę ogrom wsparcia, ogrom komentarzy, ogrom gramatyki pod choinką, hashtagów, za co jestem bardzo wdzięczna, bo nawet nie wiecie, jak to mnie motywowało, jak właśnie te komentarze, czy te suby, mega to jest motywujące. Nawet mimo tego, że wiecie, ja nic z tego nie mam <laughs> jako profit taki bezpośredni. Naprawdę wielkie dzięki. Było fajnie, mam nadzieję, że będę w stanie to powtórzyć i że będę na YouTubie jeszcze w przyszłym roku i będę w stanie Wam dostarczyć też takiego wartościowego kontentu, więc jeszcze raz dziękuję, kłaniam się niziutko, życzę Wam powodzenia w nauce, niezmiennie i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!